Jak widzicie, robię kilka noży naraz. Spowodowane jest to tym, że nie lubię nudy, wolę e, płodozmian, trójpolówkę w tym wypadku. Gołych bab nadal nie ma. Wczoraj przy okazji zauważyłem, że kolor, przepiękny kolor ścian w naszym warsztacie pięknie współgra. Cisza. Z kolorem świetnych taśm. Naprawdę świetnych taśm do szlifierek taśmowych. Robią je na każdy wymiar, więc jeśli potrzebujecie, to jest to naprawdę świetny wy- wybór. Taśmy Bora siedem. No, powiedzmy dwa razy droższe od innych. Tak się pisze nazwę. Bora, B O R A siedem. Dwa razy droższe, ale przyjemność i efekty z roboty są czterokrotnie lepsze. Gdy się nudzę i nie wystarcza mi płodozmian, patrzę sobie na tę szabelkę i zastanawiam się, co z tego ostrza zrobić. Może pomożecie. Piękne ostrze, długie, troszkę wygięte. Miała to być katana, ale czubek nie wygiął się podczas hartowania tak, jak powinien koledze kowalowi, więc przejąłem to ostrze. Może Szaszka? Kozacka szabelka? Co o tym myślicie? Czy jakiś, nie wiem, dwuręczny siepak do yy, ogrodu? <laughs> Okej, bab nadal nie ma. Odzew jakiś był, ale konkretów mało. No i to tyle. Będę was męczyć obrazkami z warsztatu, póki na ścianach nie pojawią się baby.